Ranczo Party, przykładowa rozgrywka. Każdy z graczy otrzymuje po siedem kart. Normalnie są zakryte, to gramy w otwarte karty, żeby pokazać, jak, jak się gra. Tu jest stos reszty zakrytych kart. Karty, jak widać, są z balonikami i, i bez. Od jeden do siedem różne zwierzątka. Układamy y, zwierzątka w wierszach od jeden do siedem, ale możemy też układać je w górę. Y, w górę to są jednakowe zwierzątka. W rzędach, gdzie na przykład same jedynki, same dwójki i tak dalej. Pierwszą kartę tutaj odkrywamy, tym razem od szóstki. Jest szóstka, możemy dać w takim razie siódemkę konika lub piątkę ktoś ma. No i zaczyna tutaj gracz. Co on ma? On ma siódemkę, to da siódemkę. Aha, on tak, najpierw bierze kartę i dopiero daje. Tak to wygląda. No ma siódemkę, sobie da siódemkę. Teraz tu gracz. Co on ma? jeden, cztery, trzy, dwa. Ma siódemkę, bierze, najpierw bierze i da tą siódemkę, może ją dać tutaj do góry. Teraz ten gracz bierze, piątkę wziął i tu ma takie karty, może dać szóstkę, wtedy byłoby już tutaj sześć i siedem, może też dać szóstkę na dół, ale powiedzmy da piątkę, bo punkty otrzymujemy za od jeden do siedem w wierszu lub za siedem kart w rzędzie. Dodatkowo, jeśli któreś zwierzę, o tu napad jest, że trzyma balonik, dodatkowe punkty za zwierzaki z balonikami. Dobra, ostatni gracz. Szósteczkę ma. Da sobie szósteczkę tu. I no, nowy, nowy wiersz otwiera. I tu już w, w, są po dwie karty w rzędach. Tutaj gracz teraz. Czwóreczkę. On powiedzmy da szóstkę. Tu już są trzy. Kolejny gracz. Trójkę wziął. Ale ma, widzę, czwórki dużo. Ten to da czwóreczkę. Teraz tam gracz. Szóstka, może dać do góry szóstkę, ale on ma dużo czwórek. No to sobie da czwóreczkę, sobie da, sobie niech tu da. Teraz tu gracz. Ma czwóreczkę z balonikiem. No da sobie ją tu. Tu byłby dodatkowy, jakby się skompletowało jeden do siedem, był dodatkowy punkt za balonik. Teraz tu gracz. Piąteczka.
No to sobie da piąteczkę. Tu sobie da. I tak aż do wyczerpania kart. Potem schodzimy z, kart, z kartami z ręki. No jak każdemu zostanie po, po, po jednej karcie na, na ręce, no to kończymy, kończymy grę. No i podliczamy punkty. Punkty od jeden do siedmiu za każdy dodatkowy balonik lub od, od siedmiu jednakowych też dodatkowo za kartę z balonikiem. Można czasami ta, ta kartę dołożyć, że zamykamy od razu i rząd, i wiersz, więc wtedy dostajemy punkty i za rząd, i za wiersz. To jest fajna sprawa. Y, możemy też grać w turniejach, wtedy gramy tyle rund, ile jest graczy. No i za każdą z nich zbieramy punkty, no i potem podliczamy, kto najwięcej w takim turnieju punktów zdobył. Fajna gra, trochę przypomina taki pasjans, układankę. Jest prosta, logiczna, bardzo ładnie wykonana. Podoba nam się, super, super giera. Żetony też są fajne, bo są takie, takie przeźroczyste. Dzięki.